Dzień dobry, dzisiaj pokażę Wam dwie najlepsze bronie z każdej klasy w Terrari. Przynajmniej w mojej opinii te bronie są najlepsze. Zaczynamy. Pierwsza klasa, czyli Mag. Pierwsza broń to oczywiście Last Prism. Wylatuje z Moonlorda i zadaje bardzo dużo damage. Druga broń, czyli Nebula Blaze. Skraftowane używając 18 Nebula fragmentów przy Ancient Manipulatorze. Druga klasa Summoner. Pierwsza broń Terra Prisma. Dropi z Empress of Light, gdy została pokonana w dzień. Druga broń Kalejdoskop. Dropi z Empress of Light, aby to dostać, nie trzeba pokonywać jej w dzień. Trzecia klasa Melee. Pierwsza broń Zenith. Można go skraftować przy połączeniu Terra Blade'a, Star Wratha, Meowmera, The Horseman's Blade'a, Seedlera, Influx Wavera, Star Fury, Copper Short Sworda, Enchanted Sworda i Beekeepera. Przy orichalkumowym lub mithrilowym kowadle. Druga broń Meowmer, dropi z Moonlorda. Czwarta klasa Ranger. Pierwsza broń SDMG, dropi z Moonlorda. Druga broń Vortex Beater, skraftowany przy użyciu 18 Vortex fragmentów przy Ancient Manipulatorze. To już wszystkie klasy. Jeśli obejrzałeś lub obejrzałaś ten film do końca, to napisz w komentarzu twoją ulubioną klasę w Terrarii. Moją ulubioną klasą jest Ranger.